Już wkrótce Krosno Odrzańskie, Gubin, Kargowa i Skwierzyna wyruszą na podbój europejskich rynków. We wtorek dwudziestego siódmego stycznia została podpisana kolejna umowa zawarta w związku z realizacją projektu gospodarczego. Przetarg obejmujący organizację i udział w imprezach o charakterze gospodarczym wygrała szczecińska firma Sun and More.
Firma Sun and More z siedzibą w Szczecinie zajmuje się głównie właśnie wyjazdami biznesowymi, głównie w Europie, ale też i zdarza nam się pozyskać zamówienie do Stanów Zjednoczonych na przykład. No w celach właśnie takich, że łączymy przedsiębiorców albo instytucje zewnętrzne do, tutaj z polskimi, po to, żeby pozyskać właśnie inwestorów, po to, żeby rozwinąć polskie, pol, polski rynek, sprzedać aktywnie za granicą.
Wartość podpisanej umowy wynosi dziewięćset dwadzieścia pięć tysięcy złotych. W ramach realizacji zadania zarówno samorządy biorące udział w projekcie, jak i lokalni przedsiębiorcy będą mogli uczestniczyć w krajowych i zagranicznych targach inwestycyjnych, misjach gospodarczych na rynek włoski, niemiecki i francuski oraz w wielu konferencjach branżowych i spotkaniach B dwa B.
Wiem, że firma Sand and Mall, która będzie realizowała tę część projektu, czyli wykorzysta już nasze zrobione foldery, mapy, ale też rozreklamuje to wśród przedsiębiorców, na pewno zaproponowała nam udział w targach w Cannes, w których uczestniczy wielu przedsiębiorców. Tam się przewija ponad dwadzieścia tysięcy ludzi, ponad cztery i pół tysiąca zarejestrowanych przedsiębiorców.
Jak podkreśla Renata Rodbarska, choć każdego roku firma realizuje kilkadziesiąt zadań, po raz pierwszy ma do czynienia z sytuacją, w której to władze miasta aktywnie i w sposób bezpośredni chcą poszukiwać inwestorów, między innymi poprzez spotkania na szczeblu międzynarodowym.
Naprawdę bardzo fajny projekt, że po prostu ktoś wychodzi tak z tego biurka i szuka tych inwestorów.
Podczas międzynarodowych targów dorobek czterech gmin, a także kierunek ich dalszego rozwoju będzie prezentowany między innymi za pomocą nowoczesnych wydawnictw opublikowanych w kilku wersjach językowych.
Wszystkie nasze wydawnictwa są wydane w kilku językach, w tym niemieckim, francuskim i angielskim, bo chcemy bezpośrednio dotrzeć do tych przedsiębiorców z informacją, które dla nas są, z tymi informacjami, które dla nas są istotne, czyli z mapami, folderami, katalogami, by z naszą ofertą inwestycyjną mogli się zapoznawać w swoim ojczystym języku.
Burmistrz Krosna Odrzańskiego podkreśla, że podpisanie umowy to ogromny sukces i dowód na wymierne korzyści wynikające z realizacji projektu gospodarczego.
Przypomnę, że projekt jest realizowany ze środków Unii Europejskiej w ramach programu Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa siedem dwa trzynaście. Kwota dofinansowania to milion siedemset tysięcy złotych, a udział gminy Krosno Odrzańskie zaledwie w wysokości trzydziestu pięciu tysięcy złotych.
W całkowitej wartości projektu, czyli pokazujemy, że nigdy nie byłoby stać Krosna Odrzańskiego, byśmy się pojawili na tego typu przedsięwzięciu, jakim są na przykład targi gospodarcze w Cannes, a dzisiaj nie tylko targi w Cannes, ale również rynek włoski i francuski będą wchodziły w grę i niemiecki, i spotkania z przedsiębiorcami.
Przypomnijmy, do podpisania umowy o współpracę na rzecz promocji gospodarczej między gminami Krosno Odrzańskie, Gubin, Kargowa i Skwierzyna doszło w lutym ubiegłego roku. Łączna wartość działań realizowanych w ramach projektu, któremu lideruje Krosno Odrzańskie, to blisko dwa miliony złotych. Realizacja projektu obejmuje misje gospodarcze oraz spotkania dla grup przedsiębiorców z Polski i z zagranicy. To także kompleksowa i nowoczesna kampania informacyjno-promocyjna.